Dzień dobry, witam Was w tę piękną, słoneczną niedzielę, w dwunasty dzień stycznia nowego roku, nowego sezonu i zaczynamy pierwszy odcinek. Idę sobie polatać moim mikrodronikiem, którego dostałem pod choinkę. Zobaczymy, czy nie przeszkodzi mi w tym wiatr albo jakieś wilki, bo tam, gdzie idę, mogą być wilki, psy. No i muszę się Wam do czegoś przyznać, bo mamy dwunastego stycznia, a ja nie mam wciąż sformułowanych i sprecyzowanych postanowień noworocznych. Prawda, już mam pewną listę, ale cały czas nie mogę się zebrać, żeby usiąść i spisać konkretnie, co w tym roku osiągnę. W tym, co zidentyfikowałem, niestety, albo stety, e, najbardziej daje znać o sobie moja cecha uczenia się, bo większość postanowień, większość celów jest związanych ze zdobywaniem wiedzy. No tutaj chyba sobie nie polatam, bo za bardzo wieje i no, może zginąć mój dron.
No, wiaterek trochę przeszkadzał, ale trochę polatałem i kurde, fajnie. Nie wiem, czy się nie wkręcę w dronowanie. Jak będzie mniej, mniej wiało, to polecę wyżej. No, mamy już wieczór i właśnie e, wymyśliłem, a właściwie dowiedziałem się o pewnym sposobie, który chyba pomoże mi w osiąganiu celów w tym roku. E, zacząłem czytać, czyta, nie, słuchać. Zacząłem słuchać książki Mini Nawyki i kurde, to co jest tam przedstawione może zadziałać. I właśnie w tej chwili zaczynam e, testy. Bo podobno gość, który napisał tą książkę, odkrył ten mini nawyki, próbując e, wyrobić swoją formę jakąś fizyczną. Nie mógł się zmusić do ćwiczeń regularnych, do jakichś dłuższych treningów, więc postanowił, że będzie robił pojedynczą pompkę. Klonuję ten pomysł i będę robię, zaczynam challenge jednej pompki, a właściwie jednej pompki, jednego brzuszka i dziesięć sekund deski. Zaczynamy. No to jedziemy. A, więcej niż.
No, dajesz, dajesz. Nie poddawaj się! Jak?
No już dziesięć jest.
No, to się może udać. Więc zaczynam challenge trzydziestu dni z rzędu, a później zobaczymy, jak się rozwinie. Dobra, co za dużo to niezdrowo, więc powoli będę kończył. O, cześć Domi. E, no i w końcu zmontuję pierwszy vlog w tym roku, bo już parę razy zaczynałem i nie skończyłem. No, jedziemy.
Poczekaj na refren. Mnie nie.